Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W tym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o standardowym wyposażeniu żołnierza piechoty R N K w czasach akcji gry Fallout New Vegas, czyli w dwa tysiące dwieście osiemdziesiątym pierwszym roku. Siły zbrojne Republiki Nowej Kalifornii od początków swego istnienia wykorzystywały sprzęt pamiętający czasy przed Wielką Wojną, gdy używało go wojsko Stanów Zjednoczonych. Cechował się on bardzo dobrą jakością. Mimo upływu dziesięcioleci spełniał swe zadania. Karabiny, pistolety czy też polimerowe pancerze przechodziły z żołnierza na żołnierza, lecz ostatecznie się zużywały. Ich liczba była ograniczona. Techniki produkcji przepadły, a rosnąca liczba rekrutów tylko to przyspieszała. Wymusiło to na armii R N K stworzenie od podstaw kompletnie nowego oporządzenia i broni. Dotychczas każdy korzystał z tego, co było. Od tego momentu wyposażenie zostało ujednolicone. Za jego produkcję odpowiadały korporacje takie jak Karmazynowa Karawana, Wszędobylscy Handlowcy czy też Zbrojmistrzowie. Zacznijmy od pancerza. Występuje w sześciu wariantach. W grze zwą się one bandolier, chusta na twarz, kombinezon piechoty, osłona piechoty, pancerz piechoty oraz zbroja żandarmerii wojskowej. Wspólnymi elementami prawie wszystkich są spodnie oraz kurtka polowa w kolorze kaki, buty, rękawice bez palców, pasek, do którego można przymocować kieszeń lub manierkę oraz dwuczęściowa kamizelka kuloodporna, wzmocniona skórzanymi ochraniaczami na ramiona. Widnieje na niej dwugłowy niedźwiedź oraz inicjały Republiki. Żandarmi zajmujący się pilnowaniem przestrzegania wojskowej dyscypliny oraz dbaniem o porządek publiczny nie uczestniczą w działaniach bojowych, więc w ich przypadku kamizelki uznano za zbędne. Do kompletu dołączony jest stalowy hełm, wzorowany na brytyjskim hełmie Brodiego oraz para pustynnych gogli. Oficerowie noszą zielone berety, członkowie elitarnego pierwszego batalionu zwiadowczego czerwone. Na hełmach żandarmerii oraz opaskach noszonych przez jej żołnierzy widnieją litery M P, czyli skrót od Military Police. Nakrycie głowy oraz warianty oporządzenia mogą różnić się w zależności od formacji. W Fallout New Vegas nie widzieliśmy wszystkich. Pancerze piechoty ważą stosunkowo dużo. Klasyfikowane są jako średnie, lecz w praktyce słabo chronią przed obrażeniami. Przejdźmy dalej. Podstawową bronią żołnierza Republiki Nowej Kalifornii jest tak zwany standardowy karabin wojskowy kaliber pięć pięćdziesiąt sześć milimetrów. Konstrukcja pamięta czasy przed Wielką Wojną, lecz i po niej była produkowana przez zbrojmistrzów. Jest to lekka, samopowtarzalna, gazodynamiczna spluwa zasilana przez magazynek o pojemności dwudziestu naboi. Zapewnia doskonałą siłę ognia na każdym dystansie. Mała energia odrzutu czyni ją bardzo celną. Łatwo daje się rozebrać i wyczyścić. Drewniane elementy znacząco obniżają koszty produkcji. Karabin to prosta konstrukcja. Rusznikarze mogą bardzo szybko tworzyć kolejne egzemplarze, a początkujący strzelcy łatwo sobie z nim radzą. Te dwa czynniki sprawiają, że jest idealną bronią dla armii, której szeregi co miesiąc zasilają setki rekrutów, których trzeba jak najszybciej wysłać na front. Zazwyczaj dołącza się do niego bagnet umożliwiający efektywną walkę wręcz. Niestety z samej gry został wycięty. Miał pełnić rolę jednej z modyfikacji. Znaleźć można go tylko w plikach gry. Karabin to krzyżówka rzeczywistego A R dziesięć z A R piętnaście.
Broń zapasową stanowi pistolet dziewięć milimetrów firmy M and A Guns Manufacturers. Na sam koniec należy dodać, że każdy żołnierz nosi na szyi nieśmiertelnik, umożliwiający jego identyfikację w razie zranienia lub też zgonu. Kształt podstawowego wyposażenia piechoty R N K podyktowany został przez względy ekonomiczne. Republika wykorzystuje ograniczone środki najlepiej jak potrafi. To nie bractwo ani enklawa, organizacje typowo militarne, by doposażać każdego ze swoich żołnierzy w najlepszy możliwy sprzęt. Doktryna wojenna R N K opiera się na przewadze liczebnej oraz współpracy różnych wyspecjalizowanych formacji. Lekka piechota, o której sprzęcie wam opowiedziałem, jest najpospolitszą z nich. Pełni rolę mięsa armatniego. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.